Marsz, marsz do Polski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
W Lesznie świętowano wyjątkowy jubileusz. Pierwsze liceum ogólnokształcące obchodziło 470-lecie swojego istnienia. To niemal 5 wieków tradycji, wspomnień i wychowania kolejnych pokoleń. Uroczystość odbywała się w auli Akademii Nauk Stosowanych i zgromadziła uczniów, nauczycieli oraz absolwentów, w tym tych, którzy od lat cieszą się już emeryturą, ale na trwale wpisali się w historię szkoły.
Serdecznie dziękuję wszystkim nauczycielom i pracownikom szkoły, którzy są współtwórcami naszego wczoraj i naszego dziś. Na czele z wieloletnim dyrektorem tej szkoły, jej ogromnym przyjacielem, a osobiście moim mentorem, myślę, że do dziś, panem Markiem Wajnem.
Wśród gości nie zabrakło prezydenta miasta Grzegorza Rusieckiego, również absolwenta jedynki. W swoim wystąpieniu podkreślał, jak wielką rolę szkoła odegrała w rozwoju Leszna i jego mieszkańców.
Historia pierwszego liceum ogólnokształcącego przeplatająca się z historią miasta. O wartościach, o których również pani dyrektor mówiła. Tolerancji, otwartości, różnorodności. I w tych wartościach kreowania siły i potencjału na przyszłość. Ale to również teraźniejszość, którą państwo, nauczyciele, pracownicy i uczniowie tworzycie. Jesteście częścią tej historii.
Podczas spotkania ślubowanie złożyli pierwszoklasiści, symbolicznie dołączając do społeczności, która od 470 lat nieprzerwanie kształtuje młodych ludzi.
Przynosić chlubę szkole, rodzinie i ojczyźnie. Być tolerancyjnym i sprawiedliwym w stosunku do każdego człowieka. Respektować uniwersalne normy etyczne i przyjęte systemy wartości. Postępować w oparciu o zasady solidarności, demokracji i wolności. Być uczciwym i prawym człowiekiem. Po ślubowaniu.
Uroczystość uświetnił także wykład Małgorzaty Gniazdowskiej poświęcony dziejom rodu Leszczyńskich. Dla wielu była to podróż w czasie, okazja, by spojrzeć wstecz na bogatą historię, ale i z nadzieją popatrzeć w przyszłość szkoły, która wciąż pozostaje ważną częścią tożsamości Leszna.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.